Cześć. Zostałem zaproszony na fajny taki dzień w M-Carsie. Jestem w salonie BMW M-Cars na Józefa Konrada. Tytuł tego wydarzenia to jest Co kryje M? I postanowiłem, o tam właśnie odjeżdża taka czerwona BMK, a to już teraz nie będzie widać. Już odjechała. Zostałem zaproszony na przejażdżkę M, żeby się nakłonić do tego, <laughs> że może Audi nie jest najlepszą opcją, może są samochody lepsze. Jestem teraz w salonie. Nagrywam wam krótkie intro. Zaraz wam pokażę, czym będę jeździł.
Ten moment obrotowy, który jest dostępny na dole i to zresztą zobaczycie, będziecie mieli to pod nogą, kiedy dodajecie gazu i on po prostu będzie szedł. Z tego korzystajcie, bawcie się tym. Oczywiście go sobie do czerwonego, jeżeli może tak pozwolą, a mam nadzieję, że to ale pobawcie się precyzją prowadzenia, pobawcie się hamulcem, pobawcie się, a kocha się je pomimo jakby tych wad, które są, a tych pomimo w tym przypadku jest całkiem, całkiem dużo, ale całkiem dużo rzeczy za co się kocha.
Wkopujesz gaz i patrzysz, jak leci w górę.
Znowu staje się ten samochód drift maszyną i można się pobawić.
A nie będzie chciał tej budy, jeśli chodzi o długość. Co? Długość budy?
Jesteśmy na jeździe testowej, pierwszej w moim życiu BMW M5, jeszcze w dodatku Competition. Był kiedyś taki chytry plan. Zawsze jak ktoś kupi swój wymarzony samochód, to za chwilę okazuje się, że szuka innego wymarzonego samochodu, bo ten już ma. Ja tak sobie kiedyś postanowiłem, że wyszła BMK, bo jednak robi lepsze samochody od Audi, bo ten silnik jest w lepszym miejscu. Nie jest przed osią, tylko jest za osią. I M5 mi się spodobała z tego względu, że nie ma tego świńskiego ryjka. Chyba jako jedna z niewielu tych BMek. Co prawda Competition to jest poza zasięgiem, a akurat się dzisiaj taka trafiła do powiedzmy jazdy testowej. No i na razie pierwsze wrażenie jest fajne, bo to jest to, czego chciałem, czyli jest wóz bardziej komfortowy, mimo to nie tracąc charakteru tej narwistości. Trochę jest podsterowny, ale no to dopiero jest początek jazdy, myśmy jeszcze opon nie zagrzali niczego. Co prawda on pewnie jest na letnich, a mamy 16 stopni. Natomiast no jest wspaniale. Zaraz tu wyjedziemy gdzieś z jakiegoś, powiedzmy, miejsca, gdzie będziemy mogli jechać więcej niż 60. I zmiana biegów jest fajna. W Audi ona też szarpie, tylko tutaj szarpie to inaczej. Ja się wcześniej śmiałem, że...
Tu możemy w prawo uciec.
Dobrze. Ja się wcześniej śmiałem, że w Audi jest tak, jakby ktoś dostał deską w plecy, a tutaj jakby ta deska była obita jeszcze skórą. Jest takie szarpnięcie, ale przyjemniejsze niż w Audi. Tu manual jest, byliście sami świadkiem. W Audi czegoś takiego nie ma. Jedziemy na dwójce, ciągniemy te odcinki i, że tak powiem, skrzynia sama przepnie na następny bieg. A tu było widać, jak mnie szarpło. Trzeba to robić samemu.
Coś tam się włączyło. Ale trakcja to czuwa nade mną. Bez najmniejszy problem. Nie czuć tej prędkości w ogóle. Jedziemy tak jeszcze bardziej komfortowo. No i to jest jeszcze bardziej złudzone. To jest w ogóle ciekawe jest to całe porównanie, bo to jest fan Audi, prowadzi BMW. Jak on w ogóle może mówić o BMW? Przecież Audi jest najlepsze. No tak, ale ja już mam dość tego, że oni cały czas dają te silniki przed osią. I taka M5 jest kuszącą opcją na jedynce. Dobra. To teraz sobie damy na trójkę. Jest bardziej to, więc no faktycznie, bardziej agresywnie zmienia te biegi na tej trójce. Czyli jakbyśmy dali na jedynkę i dajemy w tryb D, to powinno być bardzo komfortowo. Pokazał.
No jest kopnięcie.
Ale dobrze zrobili, wiesz co, on nie jest taki jak te takie samochody, powiedzmy, nie wiem, takie 2.0 turbo, że on ma dół i później już nie jedzie górą.
No Mhm. Mhm.
Tylko fajnie mu zrobili tą charakterystykę, że mimo nie ma takiego walnięcia momentu gdzieś tam przy 3-4 tysiącach, że o Jezus, ale jest z górą obrotów on coraz lepiej, w sensie, że zachęca właśnie, żeby go ciągnąć górą, nie?
Tak, tylko płynnie, nie?
Fajnie to jest.
No Valvetronic plus krótki wydech.
Jest lepiej, zobacz, lepiej, lepiej. On powyżej 5000 dostaje, takie wiesz, drugie życie.
Strzała.
Czyli tak,
To dawaj w drodze powrotnej zrobimy nawrotkę pod...
to jest true manual, patrz, nie zredukuje. Zajebista sprawa. Trzymajcie się, spróbuję delikatnie tą ceramikę. Dobrze sobie radzi z tą masą. To nie jest też tak, że głowę urywa, tylko po prostu dobrze sobie radzi z tą masą. Ja jednak
Kontrola prędkości 1500 metrów.
No zwolnij, bo gdzieś stoją tutaj.
Niemcem. Po prostu jestem prezesem, jadę sobie teraz do roboty V8. No jak, przecież Niemcy musieli zrobić jakiś wóz V8, bo taki Niemiec, on musi jechać po prostu do pracy z takim V8. Dobra, i teraz sprawdzamy, tylko nam gol zjedzie. Jesteśmy oczywiście, mówimy o Niemczech, bo jesteśmy za granicą. No, półtorej, o, 1,7. I górą spada. Ale super jest zrobiony soft, bo mimo, że górą spadło doładowanie poniżej półtorej bara, to on dalej szedł. Czyli nie wiem, albo zapłonami, albo czymś innym, jest to tak fajnie zrobione, że jeszcze czuć, że on idzie. Większość samochodów jest tak, że jak już osiąga ten pik doładowania przy tych tam 4 czy 5 tysięcy obrotów, później już spada, to już czuje, że ten samochód nie jedzie, a ten dalej jechał. No, w szoku jestem. To jeszcze z tymi GPF-ami i innymi filtrami.
Jakieś podsumowanie?
No wydech bym deczko zmienił. No to akurat jest, że tak powiem, mój konik. Natomiast w podsumowaniu, kurde, chyba bym chciał jeszcze więcej, znaczy dłużej bym chciał tym samochodem pojeździć. Jestem, powiedzmy tak, jeżeli chodzi o plusy, nie zdradził mnie tym, że, znaczy nie zaskoczył.
Nie, prosto, prosto.
Prosto jeszcze?
No, przejdziemy, to nie będziemy stać w korku.
Czyli tam sobie zawiniemy dopiero.
Tak, tak.
Dobra.
Kontynuując.
Więc tak, jeżeli chodzi o podsumowanie, to tak, owszem, jeżeli chodzi o ten samochód, no to jest to, co chciałem, czyli jest komfort podróży niesamowity. Jeżeli chodzi o moc, szczerze, w wersji Competition ja myślałem, że mi tu urwie głowę, tak się nie stało. Mam tą S5, gdzie tam jest 350 koni, to jedzie mniej więcej jak taka SK, która by miała 400 coś koni. Czyli jest tu, czuć tą masę. No prawdopodobnie nie możemy to sprawdzić w katalogu, ale tak odczuwam, jakby to było pół tony więcej. I jeżeli to jest pół tony więcej, to to przyspieszenie mi się wszystko zgadza i prowadzi się ten samochód teraz właśnie tak jak Audi, tylko że waży pół tony więcej. Więc ogólnie jest na plus, jest wszystko tak jak myślę, że chciałem, żeby to było. No tylko właśnie trzeba by sprawdzić jeszcze to spalanie. Przy tym trybie, którym ja bym chciał jeździć tym samochodem, żeby ten dźwięk wydechu było słychać, no to coś fantastycznego.